Żyjesz w epoce pozorów, obłudy i próżnej chwały własnej. Zdobywcy świata posługują się łapówkami i pochlebstwem, a nad nimi największą korzyść grzechową przynosi publiczny panegiryk wygłoszony na chwałę współgrzesznika. Ma on większą moc od łapówki. Jest przez wielu upragniony. Człowiek pyszny szuka chwały własnej, uwielbienia i ubóstwienia. Jak to miło słyszeć o własnej nadzwyczajności i wielu z obrzydzeniem ucieka od takiego szczytowego zakłamania. Szukanie chwały własnej, by być podziwianym i na ustach innych, to diabelska próżność odbierająca realne widzenie świata, jest grzechem lansowanym przez wielu upragnionym. Kto temu ulega, Boga we czci nie ma, bo u niego wszystko jest tylko środkiem dla chwały własnej. Bałwochwalca traci bojaźń Bożą, a nabywa strachu i obaw przed ludźmi. Gdy człowiek zgubił prawdę lub nigdy nie chciał jej nabyć, to musi sobie stworzyć coś zastępczego. I wtedy do rzeczy istotnych podnosi fakty bez znaczenia. To tak jak na przykład w ogłupiaczach medialnych informują, że jakaś pani, na przykład z Sejmu, zrezygnowała z jakiegoś tam korzystania w internecie czy w telefonie. No co to ma za znaczenie? Ale takimi sensacjami, takimi głupotami ludzie są zaśmiecani, natomiast media nie mówią o sprawach wielkich, jedynych, niepowtarzalnych, zbawiennych. Media nie zajmują się głoszeniem człowieka jako dziecka Bożego i jego przeznaczenia do świętości, która jest szczytem człowieczeństwa.
I gdy się tak ludzie nie zdystansują od tego, to wtedy żyją tym propagandowym chłamem i ulegają zniszczeniu. Człowiek Boży, czyli ty, masz obowiązek być człowiekiem wolnym, zorientowanym, odważnym, aby wybrać i podjąć decyzję i ją wykonać. Masz być człowiekiem Bożym, który wie, kim jest i po co żyje. Ty nie możesz być ze stada poszukiwaczy, którzy nie wiedzą, kim są i wymyślają sobie. Ty masz być czytelnym dla świata, oczywistym dla najbliższych i jednoznacznym dla siebie samego. Bóg w twoim życiu jest dla ciebie. Jeśli On jest dla ciebie, to czego ci więcej? Jeśli Bóg nie będzie przez ciebie przyjęty, uwzględniony, zaakceptowany, to będziesz wiódł życie zastępcze, czyli błędne, marne, które nie spełnia ciebie i trwoni ciebie na życie wieczne. Podobno w tym roku już było najwięcej trupów przy zdobywaniu Everestu. Tylu, co w tym roku, to jeszcze nigdy nie było. Ci ludzie, wybierając się tam, poszli po śmierć. Nie wiedzieli tego, a nawet gdyby wrócili żywi, to jaki cel morderczej wyprawy bez Boga poza nim, dla próżnej chwały własnej i udowodnienia swojej chwilowej nadzwyczajności. Wyprawy ekstremalne, sport ekstremalny nie mają sensu, wartości. Są traceniem życia. Sport rekreacyjny jest wypoczynkiem, ten może być. Natomiast gdzie ludzie sobie z wysiłku maksymalnego czynią dziedzinę życia, to z tego nie będzie żadnej zasługi na niebo. Można przy tym zarobić jakieś pieniądze doczesne, ale zasługi na niebo z tego nie ma. Naucz się spoglądać na wszystko okiem Bożym, abyś sobie nie kłamał i siebie nie uwodził, bo w przeciwnym razie zrodzą się w tobie tęsknoty, które ci nie doprowadzą do celu, a gdy ich posmakujesz, będziesz zatruty.
Człowiek niecierpliwy, zwłaszcza we wczesnej młodości, chce posmakować życia tam, gdzie jest mu to niedozwolone, gdzie jest do tego nieprzygotowany. I gdy sobie na wiele takich spraw pozwala, wtedy niszczy siebie i odpada od więzi z Bogiem. To są te zuchwałe, ukryte przed światem grzechy, ta śmiałość, która towarzyszy ludziom, którzy nie pamiętają w tym momencie, kim są i po co żyją. Małe dzieci, takie w wieku piaskownicowym, bawią się w dorosłość. I to zrozumiałe. Ale młodzież nastoletnia, gdy próbuje się bawić w dorosłość, której nie ma, to to już jest dramatyczne. Nie wolno smakować wszystkiego, co istnieje na świecie. Alkohol nie jest po to, by się nim upijać, choć jest darem Bożym. Wyprodukowane narkotyki nie są po to, by się nimi odurzać, choć są też dziełem Boga dla innych celów, nie dla śmiercionośnych. Wszystko, co czynisz, ma głęboki, daleki sens, o ile czynisz to ze względu na Boga i dla swojego zbawienia. Dlatego człowiek wierzący praktycznie jest mędrcem, który nie, że wie lepiej, tylko wie to, co potrzeba. Zna prawdę dotyczącą własnego uświęcenia i uświęcenie swoje realizuje w trudach codziennych, nie odstępuje od Bożego zamysłu, bo życie jego jest krótkie. Popatrz w lustro. Wszyscy się starzeją, czyli zbliżają się do śmierci. I co? Śmierć nie jest unicestwieniem. Śmierć daje życie, tylko inne życie. Do tego innego życia trzeba się przysposobić, przygotować, aby być zdatnym do uczestniczenia w nim. Starzenie się ciała powinno iść w parze z młodnieniem, pięknieniem duszy nieśmiertelnej. Jesteś duszą i ciałem, jako jeden człowiek. Na moment utracisz ciało, ale siebie jako takiego nie utracisz, bo dusza, która w tobie myśli, rządzi, czyli ty, ma wieczne bytowanie i perspektywę u Boga, jeśli nie utracisz tej szansy.
Dlatego żyj w łasce, w uposażeniu Bogiem. Żyj w Jego mocy, nie w samousprawiedliwieniu czy w dobrym mniemaniu o sobie. Trzeba ci żyć w łasce, być po rozgrzeszeniu i łaski tej nie tracić. Trzeba ci być człowiekiem Boga we wszystkim. Wtedy dopiero ocalejesz i Pan Bóg da ci pełnię życia, zbawienie.